Ostatnio wrzuciłem film na TikToka oraz na YouTube'a, który wywołał bardzo duże poruszenie. Jaki to film? Zobaczcie. Czy wiesz, dlaczego okno otwarte w kotłowni nie jest wentylacją nawiewną? Wiesz, co jest wentylacją nawiewną do kotłowni? Tak zwana zetka. A wiesz dlaczego? Napisz w komentarzu. Zobaczcie, co się wydarzyło. Short na YouTubie ma około trzydziestu pięciu tysięcy wyświetleń, natomiast na TikToku ten film ma prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Czyli ten temat bardzo mocno elektryzuje, więc o nim właśnie dzisiejszy film. Witajcie w kolejnym odcinku. Nawiasem mówiąc, chciałbym, aby ten film, który właśnie teraz oglądacie, obejrzało chociaż dwadzieścia procent ludzi, którzy widzieli shorta i TikToka. Dzisiaj będzie o nawiewie do kotłowni, który jest bardzo, ale to bardzo ważny. Wyobraź sobie zimowy wieczór. W kotłowni pracuje kocioł, a jedynym źródłem świeżego powietrza dla niego jest lekko uchylone okienko. Przecież to działa, myśli niejedna osoba, uznając, że to wystarczający nawiew do kotłowni. Niestety to poważny i niebezpieczny błąd. Uchylne okno nie ma nic wspólnego z prawdziwą wentylacją nawiewną, jakiej wymagają przepisy i zdrowy rozsądek. To nie tylko naruszenie prawa budowlanego, ale przede wszystkim igranie z fizyką, które może zakończyć się tragedią. Polskie prawo budowlane nie pozostawia w tej sprawie wątpliwości. Rozporządzenie ministra infrastruktury z dwunastego kwietnia dwa tysiące drugiego roku wymaga, by kotłownia, niezależnie od tego, czy jest zasilana paliwem stałym, ciekłym czy gazowym, miała zapewniony stały dopływ powietrza z zewnątrz poprzez przewód nawiewny o odpowiednim przekroju i, odpowied-, i w odpowiednim miejscu musi się ten przewód znajdować. Norma, którą w tym momencie widzicie na ekranie, doprecyzowuje wymagania techniczne dla kotłów na paliwo stałe. Dla kotłów na paliwo stałe minimalna powierzchnia przewodu nawiewnego wynosi dwieście centymetrów kwadratowych, a dla kotłów gazowych do trzydziestu kilowatów sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. To nie są liczby wyjęte z sufitu. To wartości obliczone tak, by kocioł otrzymywał wystarczającą ilość powietrza, nawet przy trudniejszych warunkach pracy. Co dokładnie oznaczają te powierzchnie w praktyce? dwieście centymetrów kwadratowych to mniej więcej rura o średnicy phi sto sześćdziesiąt milimetrów, czyli szesnaście centymetrów.
Albo na przykład prostokąt o wymiarach dziesięć na dwadzieścia centymetrów, czyli konkretne, łatwe do zwizualizowania wymiary. Dla stu pięćdziesięciu centymetrów kwadratowych średnica rury wynosi trzynaście przecinek osiem centymetra. Można więc zastosować na przykład rurę F I sto czterdzieści milimetrów, czyli czternaście centymetrów. I ważne, mówimy tu o powierzchni czynnej, o rzeczywistym prześwicie, przez który przepływa powietrze, a nie o wymiarach całej ramki czy też kratki. Dlaczego więc sama szczelina uchylonego okna nie wystarczy? Powodów jest kilka i każdy z nich ma spore znaczenie w praktyce. Po pierwsze, zależność od użytkownika. Okno można zamknąć jednym ruchem ręki, wystarczy, że ktoś poczuje przeciąg, zrobi się zimno albo pomyśli, że ucieka mu ciepło i nawiew przestaje istnieć. Po drugie, lokalizacja wpustu powietrza. Uchylone okno dostarcza powietrze wysoko, a kocioł potrzebuje go nisko. Po trzecie, kształt i opory przepływu. Szczelina okna jest wąska, nieregularna i zmienna. To znacznie zwiększa opory niż prosta rura o odpowiednim przekroju, co prowadzi do burzliwego, chaotycznego przepływu zamiast stabilnego dopływu powietrza tam, gdzie jest potrzeba. Jest też fizyka, której nie można zignorować. Kocioł wraz z ciągiem kominowym lub wentylatorem wyciągowym tworzy w kotłowni podciśnienie. To ono zasysa powietrze do spalania. Prawidłowo zaprojektowany nawiew, umieszczony maksymalnie około trzydziestu centymetrów nad podłogą, wykorzystuje różnicę ciśnień, tak aby świeże powietrze docierało bezpośrednio do strefy spalania. Uchylone okno natomiast najczęściej działa przeciwko temu mechanizmowi. Wpadające powietrze w górnej części pomieszczenia może nie opaść do dołu, a w skrajnych warunkach wiatr lub zmiana kierunku przepływu może spowodować cofkę, czyli cofnięcie się spalin z komina z powrotem do kotłowni. To sytuacja niebezpieczna i trudna do przewidzenia. Prawo mówi jasno, kotłownia musi mieć zapewniony stały dopływ świeżego powietrza z zewnątrz za pomocą przewodu nawiewnego. A jakie mogą być skutki braku nawiewu? No naj, najważniejszym i tak naprawdę można powiedzieć najpoważniejszym jest ryzyko zatrucia tlenkiem węgla. Tlenek węgla jest bezbarwny, bezwonny, jest to gaz powstający przy niecałkowitym spalaniu. Przy zbyt małej ilości tlenu kocioł dusi się i zaczyna wytwarzać C O, co w zamkniętym pomieszczeniu może Prowadzi do utraty przytomności, a nawet i śmierci w przeciągu kilku minut. Najczęstszą przyczyną jest właśnie wadliwa wentylacja. Aby nie być gołosłownym, w zeszłym roku w Polsce zatruło się i umarło pięćdziesiąt dwie osoby, a tysiąc trzysta trzydzieści cztery uległo podtruciu. Sami widzicie, że nie są to żarty. Jakie mogą być jeszcze inne skutki? Na przykład cofanie się spalin. Silne podciśnienie w kotłowni przy braku odpowiedniego nawiewu może wessać spaliny z komina z powrotem do pomieszczenia przez nieszczelności kotła lub drzwiczki. Zaczadzenie następuje wtedy jeszcze szybciej. Dodatkowo spaliny mogą zniszczyć wyposażenie kotłowni. Jakie jeszcze po trzecie? Spadek sprawności urządzenia. Brak tlenu powoduje niepełne spalanie, większe zużycie paliwa nawet o dwadzieścia czy tam trzydzieści procent. Gromadzi się nam sadza i produkuje tak zwana smoła w kotle, która może przyspieszać korozję kotła czy też jego wymiennika i spowodować z pewnością wiele awarii. Dodatkowo wzrasta emisja zanieczyszczeń pyłów, sadzy, węglowodorów oraz tlenków azotu czy też siarki. W kotłowniach gazowych dochodzi jeszcze zagrożenie wybuchem, gdy palnik zgaśnie, a gaz będzie się dalej ulatniać. Przy ponownym zapłonie ryzyko eksplozji jest realne. Na koniec niedostateczna wymiana powietrza sprzyja zawilgoceniu ścian i rozwojowi pleśni, co szkodzi budynkowi i przede wszystkim zdrowiu mieszkańców. Jak więc powinien wyglądać prawidłowy nawiew? To rozwiązanie proste, ale wymagające rzetelnego wykonania. Przewód nawiewny powinien być prosty, wykonany z trwałego materiału, stali ocynkowej lub odpornego P C V, bez zbędnych kolanek i przewężeń. Jego przekrój powinien odpowiadać wymaganiom. Jeżeli chodzi o przewody okrągłe, tak jak wspomniałem wcześniej, e, przynajmniej sto czterdzieści milimetrów średnicy dla kotłów gazowych i sto sześćdziesiąt milimetrów średnicy dla kotłów na paliwo stałe, z możliwością zwiększenia przekroju dla większego zapasu bezpieczeństwa. Zobaczcie, jak prawidłowo wykonać wentylację nawiewną. A jak wygląda tak zwana zetka, czyli nawiew świeżego powietrza do kotłowni? Już Wam pokazuję. Jesteśmy akurat na inwestycji z kotłem peletowym Windhagera, a tutaj macie nawiew świeżego powietrza do kotłowni, tak zwana zetka. Zwróćcie uwagę, z jakich materiałów jest wykonana, czyli z materiałów niepalnych. Pragnę jeszcze raz podkreślić, Że okno w kotłowni nie jest wentylacją nawiewną. Czerpnie, czyli wlot, umieszcza się na zewnątrz budynku i zabezpiecza kratką z siatką przeciw owadom i gryzoniom. Wylot w kotłowni powinien być maksymalnie trzydzieści centymetrów nad podłogą i umieszczany możliwie jak najbliżej kotła, tak aby powietrze trafiło bezpośrednio do strefy spalania. Przewód musi być trwale otwarty, bez ręcznych klap czy żaluzji, które użytkownik mógłby zamknąć. Podsumowując, uchylone okno może zapewnić przewietrzenie pomieszczenia, ale nigdy nie zastąpi prawidłowo zaprojektowanego i wykonanego przewodu nawiewnego. Różnica między jednym a drugim to nie tylko komfort pracy kotła, lecz przede wszystkim bezpieczeństwo ludzi. Wentylacja nawiewna zgodna z przepisami jest stale niezależna od użytkownika, skuteczna i precyzyjna. Doprowadza powietrze tam, gdzie jest potrzebne i działa niezawodnie w zmiennych warunkach atmosferycznych. Inwestycja w porządny przewód nawiewny to inwestycja w bezpieczeństwo, oszczędność paliwa i długowieczność instalacji. W kotłowni stawką jest nie tylko sprawność urządzenia, ale to, co najważniejsze, czyli Twoje życie. Daj znać w komentarzu, jakie jest Twoje zdanie na ten temat, na temat wentylacji nawiewnej. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wybrałem dla Ciebie również dwa filmy o podobnej tematyce. Zapraszam do oglądania.